Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dlaczego nie Minecraft? Bo tak jakby ja nie mam już co robić w Minecrafcie, nie wiem. Trochę mi się znudził. Zrobię sobie krótką przerwę od Minecrafta i ponagrałem jakieś inne gry, na przykład Call of Duty Warzone. Jak nie wiesz, co to jest Call of Duty Warzone, Call of Duty Modern Warfare Warzone, to musisz mieszkać naprawdę pod kamieniem. To jest po prostu Call of Duty, darmowy Battle Royale dla Call of Duty Modern Warfare. Możesz pobrać to w tym momencie. Za darmo, pełną, nie pełną grę, tylko ten tryb Warzone. Bo jeszcze jest oczywiście multiplayer i co-op, ale jak pobierzesz Call of Duty z Battle.net. Jak pobierzesz Call of Duty Modern Warfare za darmo, to dostaniesz tylko Warzone. Na PC-ty możecie na Battle.necie, na launcherze Battle.net, tam gdzie Overwatch jest i jakieś tam jeszcze inne śmieszne gry od Blizzarda. I no, i możecie grać za darmo, proszę bardzo. I 150 graczy. Battle Royale. To jest chyba jedyny Battle Royale, jakim słyszałem, który ma więcej niż 100 graczy. A tutaj 150. Możliwe, że w przyszłości będzie nawet 200. Ale dzisiaj zagramy sobie solo. Nie zagramy tego nowego trybu lunety i strzelby, bo to tylko są shotguny i snajperki. I to jest... Zagrałem ten tryb raz i mam masakra, nie. Dzisiaj zagram sobie Battle Royale solo. Zmienię tylko operatora, żeby kamuflować się w krzakach. <laughs> A i dołącz na mojego Discorda. Link w opisie jest, zaproszenie. Dołącz, dołącz, dołącz. Jak będę już miał więcej widzów, więcej subskrybentów, subskrybujących mój kanał, to będziemy sobie grali właśnie.
Holding for deployment.
Mam nadzieję, że dźwięk wszystko dobrze się nagrywa, bo nie chce mi się sprawdzać. O mój Boże. Jakby to jest rozgrzewka, nie? <laughs> Spokojnie. Ja nie będę tryhardził na rozgrzewce. Dobra, pistolet, let's go, boy. O. Patrzcie na tą mapę. 150 graczy na takiej gigantycznej mapie.
Practice is over. The real fight begins now.
Ja nie wiem, ile to ma kilometrów. O i fajne jest to, że od razu z początku widać, gdzie jest strefa, bo ta mapa jest taka duża i tyle jest graczy. Dlaczego ja mam dwie postacie w jednym?
Be advised, gas is closing in.
Ale no.
Proceed to the safe zone.
Zaczynamy. Gdzie lecimy? Tilted Towers, co? Może polecimy sobie... Dużo ludzi ostatnio leci TV Station, to lecimy TV Station. Jakby co, ja nie jestem najlepszy w ten tryb. Bo ja nigdy nie mogę dobrej broni znaleźć.
On ma broń. No dobra, zabiłem go. On miał jakąś broń? Nie. To ja otworzyłem? Jezus Maria, się wystraszyłem. Mamy shotguna, ja nie wiem, czemu on nie użył tego shotguna, bo ten shotgun jest bardzo dobry. On by mnie zrektał z tym shotgunem, ale postanowił go nie używać. Ja się boję wejść tam na dach, bo tam... Aha, dobra, wchodzę. Jolo.
Move to the next area and secure the perimeter.
Kolejny nalot. Ile oni nalotów wzywają? Jakie to jest głośne. Dobra. Czemu ja w ogóle się chowam? Bijemy się. Mam shotguna. Do dobrego dosyć nawet. Kałaszek! Dobra, ja kałaszka wezmę zamiast tej wielkiej broni. O. Ja wrzuciłem sam sobie flesza, to był... O, dobra, nie widzieliście tego, ja sobie sam flesza rzuciłem. Ja chciałem go oślepić, ale on się odbił. On miał czujnik pulsu. Czujnik pulsu to jest najlepsza rzecz w tej grze, nie? Pa, widzicie? Ktoś tam jest 42 metry, nie? I teraz już wiem. O, ktoś idzie tu. Oho. Ja nie znam tej miejscówki, ja nie wiem, gdzie to są w ogóle przejście i w ogóle tam jest jakiś typ, ale tutaj ktoś biegał dosłownie przed chwilą. No dobra, może to tamten typ szybko pobiegł jakoś. O, zbliża się. Tam jest, widziałem go. Zaskoczył na dół. Trochę armor mu zdjąłem. Come on. Nie ma. Był sam? No tak, gram solo przecież. Jestem ostrożny. Ja w ogóle jak naprawić te cienie? Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu, bo patrzcie te cienie, nie? Widzicie tam, na tej skale? One się tak jakoś... To jest cień, nie? To one się jakoś... Ja nie wiem, jak to naprawić. Ja szukałem w necie. Ogólnie znalazłem w necie, że trzeba mieć siłę efektu filmowego na maksa. No właśnie to nie naprawia. Trzeba mieć SMA 2X albo filmowy. No trochę naprawia, ale ten filmowy to jest taki trochę, wiecie, taki... Dobra, spróbujemy tak zagrać. Bo te cienie mnie strasznie denerwują.
Tu jest zadanie na ten. Mogę go zrobić w sumie, spróbować. Na dole, jak na dole? A tutaj.
Bounty target identified. You're clear to engage.
Dobra, mamy zlecenie i tutaj jest jakiś typ. Musimy go znaleźć i zabić. Idziemy. Ja jestem pewny siebie, mi się wydaje, że dam radę. Tu skrzynia za ścianą jest, ale już nie będę po nią szedł. Zbliża się do mnie. Czy on ma już tego perka, że nie mogę go widzieć na tym? On siedzi w tym budynku, kampi się, bo on wie, że ja po niego idę, bo dostaję notyfikację, że on jest zaznaczony. What? Gdzie ten typ jest? Ale on szybko się porusza, ty. Ja go nie widzę na tym moim O, jest. 42 metry. Jest w środku.
Friendly drop bag on the way.
Czeka, no.
Gas is inbound.
Tu jest.
Marking new safe zone.
W tym pokoiku. Co? What? On na dachu jest?
Time's up. Objective failed.
No nie, no zlecenie mi... No nie. Co za ziemniak, no. Albo tutaj. No nie, bym go widział już. Chyba. Dobra! Nic na dachu. 100%. Wiedziałem! Jezus ma... Dobra, teraz jak zginęliśmy, idziemy do Gułagu. Jest taka fajna cutscenka. I w tym Gułagu musimy robić 1 na 1 i ten, kto wygra 1 na 1, wraca na mapę.
Win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done.
Jest bardzo fajne.
Earn your way out.
Bardzo fajnie zrobili to, te respy całe.
You're going back to the front line.
Okej. To było łatwe.
You earned it.
Ale ja teraz zaczynam tylko z pistolecikiem, więc... A w sumie tu jest zrzut uzbrojenia pode mną, to ja chyba po niego polecę. Niebezpieczne to jest, żeby lecieć po to, ale... Coś mi do oka wpadło. No. On tam jest ten typ, nie? Ten, co mnie zabił. On się kampił, no on tylko czekał. Dobra, bierzemy moją broń. Jedziemy. Spróbujemy iść po niego.
Nadal mam swój czujnik. Mam swój czujnik i mam swoją M-kę. Ja wiedziałem, że on tam siedzi, ale tam nie ma innego wejścia na ten dach, więc nie mogę tam go zaskoczyć. O! Nie słyszy mnie? To jest ten typ chyba. Jezus Maria, naprawdę? Naprawdę? Nie, ta gra jest dziwna, naprawdę. Ja rzuciłem granat, ten granat w ogóle nie przyczepił się, ten granat nawet nie dotykał tego drzewa. Ta gra jest głupia, nienawidzę tej gry, ale jednocześnie uwielbiam tą grę. Tak jest, let's go boy. Polećmy tutaj, tutaj rozgrzewka była. Ja nigdy tutaj chyba nie leciałem, ja nie wiem, jaki tutaj lód jest. Polecimy na te budynki tutaj. Ktoś tu leci? No chyba kilka, o, poleciał tu jakiś mietek, jakiś dwóch mietków. Dobra, szybko znaleźć broń. Dobra, M to jest kar, dobra. Złota skrzynia, dawaj mi coś dobrego. Co to jest? Pęd bambusa, jakiś... Co to jest? Dostałem broń pęd bambusa, naprawdę? To jest żart? O, kolejna złota skrzynia. Dwie snajperki w jednym, o co chodzi? O mój Boże, dobra snajperka, tylko dlaczego ja mam same snajperki? O, idzie do mnie, bo ja nie mam szans. Jak on ma jakąś dobrą broń, jak on ma jakąś automatyczną broń, to ja nie mam szans. O mój Boże, jestem ziemniak, jestem ziemniak! Total ziemniak, potato, Dobra, ja jestem w trakcie edytowania mojego filmu i zobaczcie to. Ten strzał, nie? Widzicie? Moment, przybliżę trochę, może się uda, o, okej. Patrz, mój celownik jest tutaj, nie? Mój celownik jest tutaj, klatka dalej, bam. Ja tego typa przynajmniej trafiłem w nogę, ja nienawidzę tej gry, naprawdę.
You can always have a go at these bastards while you're waiting.
Dlaczego ja nigdy nie mogę na początku znaleźć jakiejś dobrej broni?
Give them some choice words and smash their mugs with a well-placed thug.
Ja nigdy nie mogę znaleźć... Czemu tam same snajperki były w tym domu? W jednej skrzyni były dwie praktycznie takie same snajperki.
Got a proper fight here. Get yourself sorted.
Kamieniem. Rzucamy kamieniami w nich. Dobra, mogę ja teraz?
Listen up, soldier.
Dobra.
Win here and you return to the front line.
7, 2, 5 znowu. Dobra, mam nadzieję, że on nie jest dobry.
If you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
Dobra, trochę dostał. Jest, widziałem go.
Nie! Ja myślałem, że pistolet mam! Nie! Nie, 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 please, please, please. O! Ja myślałem, że ja mam pistolet, chciałem go zraszować z pistoletem, a ja nie miałem pistoletu, miałem pięści, Boże, się wystraszyłem. Dobra, lecimy tutaj, nie wiem, co to jest, co za miejsce. Pewnie są ludzie, ale co tam? Zlutowane już. Jezus Maria. No przeskakuj ten! O mój Boże. Dobra, kałaszek i Oden może być. O, tu lepszy kałaszek jest. Kałaszek, dobra broń, w ogóle ludzie... O! Co to jest za celownik? O mój Boże, co to jest za broń? To jest MG34, aha. Nikogo nie ma i to wszystko zlutowane, Jezus Maria, dobra. Ja idę do tego quada. Jednak ktoś tu jest, słyszałem okno. O! Dzień dobry. A co to tutaj? A co to tutaj takie? A co to tutaj? Ja nie mam armora. Znaczy mam jeden pasek jeszcze, ale ja nie mam do odnowienia armora. O! Jest tutaj dwóch typów jest. Dwa typy są. A tamten zginął. Jezus, naprawdę? Nie no. Z lewej, z prawej, z góry, z dołu. Dobra. Top 20. Albo odinstalowuję swój komputer. I swój kanał na YouTubie. Ktoś miał ten sam pomysł. O! Nie! <laughs> Jezu, strzelają do mnie, nie! Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Nie! Nie! Spadachron! Oh, come on! Dobra, to znowu ja. Daligg z przyszłości. Ten strzał, tak? Proszę spojrzeć. Naprawdę, ja byłem piksel od trafienia w... Daj mi 725 w normalnej grze i będzie gites. Let's go, boy. Dobra. Co to jest za strefa? Pół mapy jest poza strefą, dobra. <laughs> Dobra, lecimy Superstore. Lecimy na Ikea. Superstore to jest dosłownie Ikea, tylko w Call of Duty.
Nie ma broni, nie ma broni, uciekam.
All right, lads, let's get it done.
Jakiś bambus tu jest pode mną. Oh, come on. Armor, please, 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 armor, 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 armor. O, tu ktoś był. No tak, tu ktoś był, tu wszędzie są. O mój jak on mnie nie widzi, on jest głupi. Co on miał za broń? O mój Boże, co to jest?
Stand up and fight.
Smoke się przyda. Co to jest za broń? What the Armor. Armor! Czemu nikt w tej grze nie ma armora? Halo? What? Dobrze, że tamten typ przeładowywał, bo ja bym zginął na pewno, bo armor tu jest priorytet numer 1. Bronie są numer 2. Naprawdę. Ktoś tam biega. Come on, wychyl, wychyl, wychyl. Jezu, czemu mój typ wyciąga broń 15 godzin? Dobra, jeszcze nie koniec, jeszcze nie koniec.
Survive and you can redeploy.
Ja chciałem zmienić broń na tą M-kę szybką, z tym celownikiem malutkim, śmiesznym. I go zaskoczyć. Ja nie wiem czemu, ja nie miałem armora.
Behind their heads. So is a well-placed star.
Brawo. Zabiję szafkę. Gratuluję. Gratuluję. No chodź, bijemy się.
Get ready to fight. You're next.
Chodź, klepa. O, wracaj tu, wracaj tu. No co? No co? Ej. Ej. Wracaj tu, w tej chwili.
Listen up, soldier.
No, o, bije się z nim teraz.
Win here and you return to the front line.
Ale dostanie w łeb.
If you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
<laughs> Ja wracam na Superstore, ja mam to gdzieś. Lecę na dach i mam nadzieję, że na dachu będzie jakiś lód jeszcze. Nie ma nic, jest MK zwykła. Bez niczego. Bardzo fajnie, o, strzelają się pode mną. Superstore. Ryzykownie teraz idę.
Enemy UAV overhead.
O! Teraz by się ten RKM przydał w sumie, żeby go... Czemu ktoś do mnie strzelał? Ja nie rozumiem. Tam samochód jechał. Czemu ktoś do mnie strzela? Tam jest samochód! Dobra, jolo.
Gas is inbound.
O, strzelają do mnie. Do mnie to było? Nie, to było do mnie, oczywiście, że do mnie. Oczywiście.
Never say die.
Never say die, okej. Die. Zdjąłem mu armor już dwa razy.
Come on! No come on! Ile on miał pancerza? O nie, no dobra, ja muszę odinstalować swój komputer, więc widzimy się nigdy. Mam nadzieję, że ci się filmik spodobał. Muszę odinstalować komputer, bye.